Chłopiec o imieniu Tomek mieszkał w małej wiosce otoczonej lasem. Miał 10 lat i uwielbiał obserwować przyrodę, która tętniła życiem zaraz za progiem jego domu. Każdego dnia, gdy tylko mógł, wyruszał na spacer, by odkrywać tajemnice swojego zielonego królestwa. Znał las jak własną kieszeń i wśród szelestów liści czuł się jak w domu. Pewnego dnia, gdy słońce wspinało się na swoje miejsce na niebie, Tomek postanowił pójść dalej niż zwykle. Słyszał od starszych w wiosce, że głęboko w lesie skrywa się małe, zaczarowane jezioro otoczone starymi dębami. Opowieści o kryształowej wodzie i łagodnym szumie drzew rozbudziły jego wyobraźnię. Zobaczyć to jezioro będzie czymś niezwykłym, pomyślał entuzjastycznie. Uzbrojony w plecak pełen kanapek i termos z herbatą, Tomek zanurzył się w las. Ścieżki były mu dobrze znane, więc stąpał pewnie, ściskając w ręce mapę narysowaną przez siebie z opisami drzew i polan, które mijał. To tylko kawałek drogi. Pójdę prosto, a potem w prawo. Mruczał do siebie, sprawdzając kierunek. Czas mijał szybko, a Tomek nie mógł oderwać wzroku od błyszczących, cichych zakątków lasu, które mijał. Właśnie wtedy, gdy słońce zaczęło węszyć za horyzontem, chłopiec spostrzegł, że ścieżka zaczyna się wymykać jego pamięci. Wszystko wokół wyglądało podobnie. Dębowe liście szeptały jak zawsze, ale teraz każdy krok zdawał się prowadzić w to samo miejsce. Serce Tomka zabiło szybciej. Rozejrzał się, próbując dostrzec znajome znaki, ale zieleń dookoła stała się labiryntem. Chyba pomyliłem kierunek. Mówił cicho do siebie, żeby dodać sobie odwagi. Jednak świadomość, że nie wie, gdzie jest, rozbudzała w nim coraz większy niepokój. Gdy niebo przeszło od złota do różu, Tomek usiadł pod jednym z dębów i próbował przypomnieć sobie, jak się tu znalazł. Może po prostu muszę iść dalej prosto, zastanawiał się, choć nie był tego pewien. W duchu powtarzał sobie, muszę się uspokoić, wszystko będzie dobrze. Jednak mrok czyhał tuż za linią drzew, a las zaczął wypełniać się odgłosami nocnych zwierząt. Tomek poczuł, jak strach mocno ściska go za serce. W głowie kotłowały się setki myśli, ale żadna nie prowadziła do rozwiązania. Każda decyzja wydawała się niewłaściwa, a czas płynął nieubłaganie. W chwili zwątpienia, kiedy zaczynał tracić nadzieję na odnalezienie drogi, zobaczył na niebie jedną, jedyną, jasną gwiazdę.
Spokojnie, Tomek, przypomniał sobie słowa babci, które zawsze przynosiły ukojenie. Pamiętaj, że nie musisz wszystkiego robić sam. Choć to było trudne, przypomniał sobie, że odwaga nie polega na udawaniu, że wszystko wiesz, lecz na przyznaniu się, że potrzebujesz wsparcia. Odwaga, pomyślał, była kluczem do wyjścia z tej zielonej plątaniny. Tomek siedział pod dębem, który przynosił mu chwilowe poczucie bezpieczeństwa, ale jednocześnie wiedział, że musi działać. Zbierając odwagę, którą zakopał gdzieś głęboko w sobie, postanowił stawić czoła swoim lękom. Babcia przecież mówiła, żeby nie bać się przyznać do potrzeby pomocy. Te słowa rozbrzmiewały w jego głowie niczym delikatna melodia. Wstał i spróbował zapanować nad drżeniem swojego głosu. Halo? Czy ktoś mnie słyszy? Krzyknął w głąb lasu, choć echo wydawało się zagarniać jego słowa i unosić je dokądś dalej. Chwilę czekał, nasłuchując, czy nie nadejdzie odpowiedź. Wokół rozbrzmiewały tylko odgłosy świerszczy i szum wiatru w koronach drzew. Nie poddając się, Tomek spróbował po raz kolejny. Jestem tutaj, w lesie, proszę, pomóżcie mi. Jego głos był teraz bardziej stanowczy, dostrzegł w sobie siłę, o której wcześniej nie wiedział. I choć początkowo w odpowiedzi na jego wołanie rozlegała się tylko cisza, po chwili do jego uszu dotarło przytłumione echo własnego imienia. Z początku nie wiedział, czy to tylko jego wyobraźnia, czy rzeczywiście ktoś odpowiedział. Halo, to ty? Tomek? Dobiegł do niego głos, tym razem wyraźny, choć wciąż jakby z innego świata. Serce chłopca przyspieszyło z nadziei. Tak, to ja. Jestem tutaj. Krzyknął radośnie, nasłuchując, skąd dochodzi głos. Chwila wydawała się wiecznością, ale w końcu zobaczył migoczące światła latarni wśród drzew. Wiedział już, że ktoś naprawdę go szuka i że nie jest sam. Tomek, idziemy do ciebie! Krzyknęło kilka głosów jednocześnie. Poczuł ogromną ulgę. Zaczął machać rękami, żeby pokierować ich w swoim kierunku. Gdy światła zbliżały się, zobaczył, że to jego sąsiedzi z wioski. Niektórzy z latarkami, inni z kocami, których blask przywoływał do siebie ciepło domu i bezpieczeństwa. Tomek, nic ci nie jest? Pytał głosem pełnym troski pan Andrzej, sąsiad z naprzeciwka. Chłopiec pokręcił głową, czując, jak jego oczy napełniają się łzami radości. Nie, nic mi nie jest, tylko się zgubiłem.
przyznał, tłumiąc łzy wzruszenia. Koperta ciepłych, przyjaznych słów otuliła go niczym najmiększy koc. Zobaczcie, jak dobrze, że postanowiłeś zawołać o pomoc, powiedziała serdecznie pani Marta, która zawsze była dla Tomka jak ciocia. Tomek, nie bój się przyznać, kiedy czegoś ci trzeba, dodał pan Andrzej, klepiąc go po ramieniu. Tomek po chwili uspokojenia ruszył z nimi w kierunku wioski, wsłuchując się w przyjazne rozmowy. Teraz wiedział, że nie musi być sam, gdy otacza go tylu życzliwych ludzi. Gdy zbliżali się do domów, ciemność lasu powoli ustępowała miejsca przytulnym, ciepłym migotaniu ulicznych latarni. Chłopiec spojrzał jeszcze raz w stronę lasu, który teraz nie wydawał się już taki obcy. Wiedział, że pojutrze wyruszy z powrotem, ale z większym zrozumieniem, że w razie potrzeby zawsze znajdzie pomoc. Tomek szedł obok swoich sąsiadów, wsłuchując się w ich opowieści o tym, jak szybko zorganizowali poszukiwania, gdy tylko zauważyli jego brak. Czuł wdzięczność, która wypełniała jego serce i rozświetlała ciemność nocy. Na wiosce przywitali go rodzice z troską wypisaną na twarzach, ale także z ulgą, która przywracała blask ich oczom. Tomku, tak się cieszymy, że jesteś cały i zdrowy, powiedziała jego mama, przytulając go mocno. Zaraz po tym ciepłym objęciu dodała. Wszyscy się martwiliśmy, ale teraz już wiesz, że zawsze możesz na nas liczyć. Nigdy nie bój się prosić o pomoc, zwłaszcza gdy jej potrzebujesz. Tomek skinął głową, czując, że od tego dnia jego spojrzenie na odwagę się zmieniło. Odkrył też nową siłę, którą czerpał z bycia otoczonym przez życzliwych ludzi. Tak, mamo, teraz już wiem. Dziękuję wam wszystkim, powiedział, patrząc na zebrane wokół twarze. Chłopiec zastanawiał się wtedy nad swoim uczuciem samotności w lesie i zrozumiał, że wcale nie musi być samotny, bo jest częścią większej całości. Ta myśl była jak latarnia w ciemną noc, prowadząca go do bezpiecznej przystani. W kolejnych dniach Tomek wrócił do swoich codziennych obowiązków i zabaw. Zrozumiał, że prośba o pomoc jest oznaką dojrzałości, a nie słabości. Stał się także bardziej uważny na potrzeby innych, gotów dać wsparcie, kiedy ktoś tego potrzebował. Każdego dnia dziękował nie tylko za to, że znalazł drogę do domu, ale przede wszystkim za ludzi, którzy pokazali mu, że z odwagą nie jest sam. Dzięki temu Tomek zawsze chodził z podniesioną głową, wiedząc, że ma kogoś, kto zawsze pospieszy mu z pomocą.
Pewnego letniego wieczoru, siedząc z rodziną przy stole i słuchając opowieści taty o dawnych czasach, Tomek spojrzał przez okno na las, który znów błyszczał w promieniach zachodzącego słońca. Odtąd las jawił mu się jako przyjaciel, miejsce wciąż pełne sekretów, ale już nie tak obce i przerażające. W sercu Tomka zakiełkowała myśl, że odwaga to coś więcej niż tylko pokonywanie własnych lęków. Prawdziwa odwaga kryje się również w dostrzeganiu potrzeb innych i otwieraniu się na świat, który czasem bywa pełen nieznanych mórz, ale zawsze warty jest odkrycia. I tak, patrząc na spokojny horyzont, Tomek przypomniał sobie mądre słowa babci o prawdziwej mocy tkwiącej w nas wszystkich. Jego lekcja była pełna ciepła i zrozumienia, a morał prostej, ale doniosłej opowieści pozostał z nim na zawsze. Właściwy kierunek odnajdziesz, gdy tylko pozwolisz sobie zaufać innym.
Jeśli podobało Ci się to opowiadanie, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.